Firmy głupiejące na święta. Uwielbiam ten moment w roku, kiedy korporacje dostają świątecznego udaru mózgu. Cały rok nie ma budżetu, musimy ciąć koszty, proszę używać spinaczy ponownie, bo stal drożeje. A potem nagle przychodzi grudzień i bach! Firma zachowuje się, jakby kupili bitcoina w 2014 i właśnie go sprzedali. Z miejsca dzieje się magia. Premie? Nie. Podwyżki? Nie. Ale Wigilia za pół miliona? O tak! Wjeżdża Sheraton, kawior, wjeżdża Prosecco na ośle. W grudniu dzieje się firmowa schizofrenia budżetowa. Cały rok dział finansów mówi, musimy obciąć OPEX, budżet jest minusowy, nie stać nas na kawę. A potem proponują wigilię firmową w hotelu, gdzie do toalety wchodzi się tylko w smokingach, a kelnerzy mówią do nas sir, chociaż widzą nasze badże z Biedronki. Nagle nie ma problemu, by przeznaczyć 150 tysięcy na event, na którym 80% ludzi i tak nie pije, połowa nie chce przyjść, a druga połowa przyszła tylko po to, żeby zrobić sobie zdjęcie do CV, że uczestniczy w inicjatywach firmowych. I najlepsze, bufet z kawiorem, prosciutto i ośmiorniczkami, a firma nadal nie zainwestowała w papier do drukarki od września. Wszystko drukujesz na odwrocie faktur. Obserwuję w tym miesiącu coś, co nazywam równością świąteczną według firm. Są firmy, które coś tam dają. Bony, paczki, prezenty, trzynastki, czternastki, no luksus. No a potem jesteś ty, twój zespół, twoje korpo i twój prezent. Jeden długopis firmowy z logo z 2008 roku. Są firmy, gdzie prezes dostaje kosz prezentowy za 4000 zł, dyrektorzy po 2000 zł, menadżerowie po 1000, a pracownik dostaje uśmiech i okazję, żeby bić brawo. Sama Wigilia to mogą być totalnie dwa światy. Taka bogatsza, gdzie jest sala balowa, jedzenie jak w MasterChef, open bar, przynajmniej do momentu, aż najważniejszy pracownik zacznie pytać prezesa o premię. I DJ, który uważa, że 40-letni specjalista od Excela chce właśnie teraz usłyszeć hard techno z Berlina. I jest Wigilia Bieda Edition. Sala konferencyjna, bigos, śledzie i makowiec przyniesione przez pracowników. Ryba grecka z pudełka i chipsy solone. Każdy coś przyniesie, tylko potem 20 osób przynosi śledzia i nikt nie przynosi talerzy. A w tle zawsze leci muzyczka z małego głośniczka JBL, którego Marek podpierdzielił synowi. I nikt nie narzeka, bo to jest przynajmniej szczere. Nikt nie udaje tutaj niczego. Jest śledź, jest bigos, jest ciśnienie jak na meetingu statutowym. Rodzinnie. Super zabawne, przynajmniej dla mnie, są również najróżniejsze świąteczne atrakcje firmowe. Robienie bombki z logo działu, konkurs Zrób piernika, który wygląda jak roadmapa, wspólne śpiewanie kolęd z CFO, który ma głos jak uszkodzony modem. Secret Santa za 20 zł. Jeden dostaje perfumy z Rossmanna, a drugi skarpetki i wędkę z Pepco. I wiecie co? Ja tam lubię ten czas. Jest w tym wszystkim coś pięknego. Nie Wigilia, nie prezenty, nie bigos od Grażyny z księgowości. Tylko to, że co roku wierzymy, że może tym razem będzie inaczej. Normalnie. Ale nie będzie, bo korpo w grudniu działa na totalnie innych zasadach. Jak Windows w trybie awaryjnym. Więc jak na koniec roku dostaniesz bon, prezent, Wigilię w hotelu albo chociaż ten długopis z 2008, doceniaj. Jak nie docenisz, spoko. Za miesiąc i tak dostaniesz maila, że to był znowu rekordowy rok.